Kolejny odcinek cyklu Moja jedenastka. Dziś w rolę selekcjonera wcieli się wybitny reprezentant Polski Michał Żewłakow, były zawodnik Polonii Warszawa, Legii Warszawa, Anderlechtu Bruksela czy też Olympiakosu i przedstawi swoją jedenastkę kolegów z drużyny czy też z reprezentacji. No to zaczynamy. Kto w bramce zespołu Michała Żewłakowa? I dlaczego?
Dzień dobry, witam wszystkich. Najpierw bym zaczął od systemu, w jakim ustawiłem tą drużynę. Akurat dla mnie taki najbliższy sercu. Typowe 4-4-2. Wydaje mi się, że można pograć i ofensywnie i każdy z piłkarzy ma stricte, konkretnie nakreślone zadania. Więc jeśli chodzi o bramkę, w bramce Artur Boruc. To przyjaciel z boiska, człowiek, którego sobie wspominam z okresów gry w reprezentacji, wspólnej gry. No ja go traktowałem jak brata. To był mój najbliższy przyjaciel, to był człowiek, który o mnie wiedział chyba nawet więcej niż brat. To był człowiek, któremu bezgranicznie ufałem i tak naprawdę nie wyobrażałem sobie pojechania na reprezentację, na której nie ma Artura. Oprócz tego, wiadomo, to piłkarz pewnie jeśli chodzi o jego warsztat, to lepiej mogą na ten temat wypowiadać się czy byli bramkarze, czy trenerzy, ci, którzy ten fach znają od podszewki. Natomiast to był zawsze dla mnie bramkarz z charakterem, z charyzmą, taki, który no, pomaga obrońcom od tej strony psychicznej. Od strony...
To mi tak pierwsze pytanie, które przyszło na myśl, dlaczego Artur, a nie Jerzy Dudek?
Mi się wydaje, że akurat w tej kwestii to ja naprawdę nie jestem obiektywny, bo jednak no, ta relacja, którą przez x lat między sobą mieliśmy, wydaje mi się, no ona już pozostanie do końca życia. Na pewno jeśli chodzi o umiejętności, to ci bramkarze, oni prezentowali naprawdę najwyższy poziom. Natomiast ja nie wiem, ja też z młodości bardzo lubiłem Petera Schmeichela. Wydaje mi się, że akurat do Petera Schmeichela to bardziej bym przypasował Artura Boruca niż Jerzego Dudka. Więc no, musiałem postawić na jednego. Często jest tak, że drugi może być poszkodowany. W bramce mojej drużyny Artur Boruc.
No my piłkarzom nie płacimy, nasz klub piłkarzom nie płaci, więc możemy sobie pozwolić tutaj na odrobinę subiektywnych opinii. Obrona. To w obronie. Od prawej strony zaczynamy.
Od prawej strony Łukasz Piszczek. To jest piłkarz, którego pamiętam w reprezentacji od samego początku, kiedy do niej wchodził i grał jeszcze jako zawodnik ofensywny, czy napastnik, czy pomocnik. I później stopniowo cofał się do tyłu.
Wydaje mi się, że jako Polak on jest chyba takim pierwszym bocznym obrońcą, który jest odbierany jako taki typowy obrońca, który wpisuje się w ten trend ofensywnego obrońcy. No oprócz tego jego osiągnięcia w Borussii Dortmund, jego mecze w Lidze Mistrzów w barwach Borussii, no wydaje mi się, że dzisiaj, gdybym miał powiedzieć, to chyba to jest najbardziej rozpoznawalny polski obrońca, jeśli chodzi o Europę. Może jeszcze Kamil Glik jest na podobnym poziomie, natomiast wydaje mi się, że ta kariera Łukasza, ona się tak fajnie potoczyło, że on stał się już nie tylko symbolem reprezentacji, jeśli chodzi o prawą obronę, przecież jak wiemy już w tej reprezentacji nie zagra, ale on symbolem jest też, ale symbolem też stał się w Borussii Dortmund, a tak naprawdę to tylko ten, który czegoś takiego dokonał, wie, jak trudno to osiągnąć.
I żałujemy, szczerze.
Dlatego ja stawiam na Łukasza Piszczka. Oprócz tego to zawsze był fajny chłopak, fajny kolega, uśmiechnięty, zawsze jak mógł to pomógł, jak nie mógł, nie przeszkadzał. Ja o Łukaszu mogę powiedzieć o człowieku, jako o człowieku same superlatywy.
Mamy dwóch reprezentantów Polski, byłych już w zasadzie reprezentantów Polski. No to czas chyba na kogoś z zagranicy, prawda? W środku obrony.
Na środku obrony pierwszym stoperem z prawej strony Olof Mellberg. To jest piłkarz, z którym ja grałem w Olympiakosie. On przyszedł wtedy do Olympiakosu z Juventusu Turyn. Ja go tak naprawdę to kojarzę bardziej z występu w Aston Villa w Anglii.
Czyli nie Juventus, tylko jednak Aston Villa, bo tam wiele lat spędził Olof Mellberg.
To taki dla mnie typowy facet, obrońca, typowy zadaniowiec, silny, wysoki. Ja sobie stworzyłem dwójkę stoperów. Jeden właśnie taki człowiek do wykonania rozkazu, a drugi taki generał troszkę do kierowania, do wprowadzania piłki, do tego, żeby ta para była troszkę bardziej elastyczna.
No to czekam na nazwisko w takim razie tego generała.
Generałem w mojej obronie jest Vincent Kompany. To jest chłopak, z którym spotkałem się grając w Anderlechcie i też poznałem go jako młodego piłkarza, który wchodzi do drużyny i powiem szczerze, że to było wejście trochę na miarę Wojtka Kowalczyka do Legii Warszawa w wieku 17 lat.
A mi się jeszcze kojarzy Romelu Lukaku, on też tak miał podobne wejście i ten sam klub, Anderlecht Bruksela, prawda?
Zadebiutował.
Co jest w tych Belgach takiego, że oni w tak młodym wieku już potrafią tak dużo?
Ja myślę, że akurat jeśli chodzi o Vincent czy o Romelu, to no tutaj też dużą rolę odgrywają geny, bo tak naprawdę on jako 17-letni chłopak, on wyglądał Wcale nie był mniejszy niż ten Vincent Kompany, który później występował w barwach Manchesteru City. Natomiast co bardzo mi u niego imponowało, to to, że potrafił uszanować starszych, że potrafił zachowywać się w odpowiedni sposób i to była taka generacja troszkę zwariowanych piłkarzy. Natomiast Vincent był oprócz tego, że inteligentny, że studiował, to chyba ten szacunek do starszych na pierwszy rzut oka się bardzo rzucał w oczy. Oczywiście jeśli chodzi o jego umiejętności, one były nieprzeciętne, bo kiedy w wieku 17 lat wszedł do pierwszej drużyny, a w zasadzie do pierwszej jedenastki Anderlechtu Bruksela, to już z niej nie wyszedł. Ja pamiętam jego pierwszy mecz w Anderlechcie w Lidze Mistrzów, gdzie został wybrany najlepszym zawodnikiem meczu. Więc on w młodym wieku był już chyba i bardzo dojrzały, i taki silny psychicznie i wydaje mi się, że później tą mądrą głowę, którą miał i chyba dobre podejście do piłki nożnej, no, spożytkował w ten sposób, że stał się kapitanem Manchesteru City, a teraz wrócił na stare śmieci do Anderlechtu i swoją przyszłość,
I gdyby miał włosy, to pewnie trochę siwych włosów by mu przybyło na głowie.
może ostatnio tak, ale teraz swoją przyszłość no, raczej kojarzy z byciem trenerem najlepszej drużyny Belgii.
Lewa obrona, bo to jest ostatnia pozycja w tym bloku, której nam brakuje.
Na lewej obronie obstawiłem Raula Bravo, piłkarza, którego również poznałem w barwach Olympiakosu Pireus. On przyszedł wtedy do drużyny z Realu Madryt. To był mój bardzo dobry kolega. Tak naprawdę, jeśli chodzi o aspekty sportowe, to każdy wie. On spędził bodajże 5 lat w Realu Madryt, natomiast on miał taką troszkę niewdzięczną rolę w Realu Madryt. On był zmiennikiem Roberto Carlosa, więc ciężko mu pewnie było regularne granie, chociaż zdarzył mu się taki jeden sezon, że zagrał chyba z 25 meczów. No i chyba zaczął myśleć o tym, że chciałby być tym podstawowym piłkarzem, dlatego po jakimś czasie zdecydował się na przejście do Olympiakosu. Ja bardzo go lubiłem z tego względu, że on był zawsze wesoły, lubił żarty i lubił też często po meczu czasami wyjść do miasta. Więc tutaj żeśmy złapali jakąś taką wspólną nić i szczerze te wyjście do miasta często kończyły się bardzo wesoło.
Jakiś żart przychodzi do głowy tak na szybko?
Jeśli chodzi o on bardzo lubił tatuaże. Pamiętam, że chyba z boku na brzuchu, po dwóch stronach miał Madonnę, a z drugiej strony spluwę. Więc jak się rozbierał, to troszkę to wyglądało, kontrastowało ze sobą. Pamiętam taką sytuację, kiedy Ja grałem wtedy w Olympiakosie jako prawy obrońca, Raul Bravo jako lewy obrońca. Trenerem był Temur Kecbaja, taki trener, który bardzo lubił i dyscyplinę, i ciężką pracę, i takie rzeczowe podejście, jeśli chodzi o trening. W pewnym momencie, akurat chyba w tym samym momencie byliśmy kontuzjowani. No i w pewnym meczu nie mogliśmy wystąpić. Trener przychodzi, mówi, ja to z wami nie mogę. Wy tak non stop ze sobą siedzicie w szatni. Na miasto chodzicie razem. Wy nawet chyba te tatuaże to razem robicie w jednym miejscu. Więc nawet ostatnio, kiedy miałem kontakt jeszcze z Raulem Bravo, to żeśmy troszkę właśnie wspominali, głównie jego tatuaże. A notabene ja też kiedyś próbowałem nawet go ściągnąć do Legii Warszawa. Strzelił nawet w jakimś chyba meczu takim sparingowym bramkę dla Legii, natomiast trener Jan Urban nie zdecydował się, by pozostał na dłużej.
Mimo że zamiłowanie przecież do Hiszpanów miał. Czas na linię pomocy. Zwykle jest tak, że w linii pomocy dominują jednak ci ofensywni zawodnicy, no bo jednak robią większe wrażenia. Jak jest u Michała Żewłakowa?
No u mnie, ja podzieliłem sobie pomoc na dwóch skrzydłowych, typową dziesiątkę i defensywny pomocnik. Defensywny pomocnik w mojej drużynie to Mariusz Lewandowski. To jest chłopak, który początek przygody z reprezentacją miał bardzo podobny jak ja. Dużo krytyki i dużo powątpiewania w to, czy jest to piłkarz, który reprezentacji może pomóc. Co mi zaimponowało akurat w karierze Mariusza, to to, że on przebrnął ten ciężki okres. Przebrnął go w taki sposób, że z Szachtarem zdobył Puchar UEFA, a od pewnego momentu w reprezentacji był to piłkarz niezastąpiony. Mi się podobało u niego to, że on nigdy nie pękał, że nigdy nie składał broni. Był to piłkarz, który mógł biegać 2 dni. No i tak naprawdę stał się też ikoną, jeśli chodzi o ukraiński klub. Spędził tam naprawdę wiele sezonów i zdobył tam bardzo dużo sukcesów.
Tak, no myślę, że ikona Szachtara na miarę Łukasza Piszczka w Borussii Dortmund to chyba będzie dobre porównanie.
Tym bardziej, że Mariusz Lewandowski w połączeniu z tą typową dziesiątką, którą zaraz wymienię, to też jest taki dobry pitbull, który pozabiera piłkę i zdecydowanie może oddać do mojej dziesiątki, którą jest Rivaldo, Brazylijczyk, z którym spotkałem się w Olympiakosie. To też chyba nie ma co dużo mówić o jego umiejętnościach. No dla mnie to był chyba najlepszy piłkarz, z jakim ja kiedykolwiek grałem w karierze. Nawet przychodzi mi do głowy taka anegdota, że kiedyś na odprawie trener ustawia naszą drużynę, objaśnia pewne warianty gry.
I jakiś zawodnik zadał mu pytanie, trenerze, a co mamy zrobić w takiej sytuacji? I podał taką hipotetyczną sytuację, jakby nas mieli presować. A to trener mówi, jak nie wiemy, co mamy zrobić z piłką, to zagrajmy ją do Rivaldo. Będzie po problemie. No dla mnie to był piłkarz, bajeczna technika, cudowny rzut wolny. Rzut wolny do tego stopnia miał opanowany, że my w Olympiakosie piłkarze woleliśmy, jak nam sędzia gwizdnie rzut wolny na 20 metrze, niż jak nam gwizdnie rzut karny. Bo rzut karny, jeśli chodzi o Rivaldo, był mniej pewny niż rzut wolny.
A miał w sobie taką brazylijską duszę jak chociażby Ronaldinho, że tam lubił też inne uciechy życia, niekoniecznie ciężką pracę?
Właśnie nie. Jeśli chodzi o Rivaldo, to był bardzo spokojny człowiek. On też miał troszkę burzliwe życie. Ja sobie z nim rozmawiałem na temat tego, jak on funkcjonował w Barcelonie, dlaczego on w ogóle z tej Barcelony odszedł. Bo akurat dla mnie to był zawsze wymarzony klub i wydaje mi się, że piłkarz, który trafia do Barcelony, no to stara się grać w tej drużynie jak najdłużej. Natomiast on miał przysłowiową kosę z trenerem Louisem van Gaalem. I mówi, że ten trener mu tak uprzykrzał życie, że on już nie chciał funkcjonować w takim klimacie. Tam jeszcze wtedy, za tych czasów, taką dużą personą był Pep Guardiola jako piłkarz i wydaje mi się, że tam troszkę ego jednego i drugiego się starło, więc no, zakończył swoją przygodę z Barceloną, grając później w AC Milan, później wyjechał jeszcze nawet do Angolii, on był chyba w Uzbekistanie. No, Rivaldo na koniec kariery był takim obieżyświatem, że kiedy ostatnio spotkaliśmy się w Chicago przy okazji meczu stara kadra Polski na starą kadrę Brazylii, to też śmieszna sprawa, bo on pierwszy zobaczył Marcina. Poszedł do niego rozmawiać i Marcin po 3 minutach rozmowy mówi, ale ja nie jestem Michał, jestem Marcin. <laughs> Natomiast człowiek, jeśli chodzi o moje odczucia, to bardzo spokojny, rodzinny, nie szukał rozgłosu, raczej wyciszony. To nie był typ jajcarza, to nie był typ takiego, który robi atmosferę w szatni. On raczej atmosferę to robił na boisku.
Skrzydła, bo na skrzydłach było trochę rozterek, z tego co mi wiadomo. Przynajmniej co do jednego.
No właśnie, jeśli chodzi o skrzydła, to miałem dużo rozterek, bo szczerze jest dwóch piłkarzy, Polaków, których ja w swojej drużynie bym widział. To jest Jacek Krzynówek i Kamil Kosowski. Natomiast też nie chciałem, żeby ta reprezentacja była tylko zbudowana z Polaków, więc dorzuciłem kilka osób takich, by to urozmaicić. No i jeśli chodzi o prawe skrzydło, to postawiłem na Christiana Wilhelmssona, Szweda, z którym grałem w Anderlechcie. Notabene sławny Chippen, opisany nawet w książce Zlatana Ibrahimowicza, Ja Ibra, jako jeden chyba z jego najlepszych kumpli. A jak się teraz cofam pamięcią do czasów Anderlechtu, to był taki piłkarz, który on miał coś takiego jak Cristiano Ronaldo. Potrafił zrobić taką rzecz, że pewnie nawet jemu po 10 minutach ciężko by było powtórzyć to. On był nieprzewidywalny, był bardzo szybki, był widowiskowy, on był taką maskotką trybun. Każdy czekał na to, co zrobi Chippen i potrafił nie dość, że obiec rywala, to potrafił mu dwa razy wrzucić siatkę, jeszcze przerzucić piłkę nad nimi, to zrobić troszkę cyrku na boisku. Także nieprzyjemny piłkarz do pilnowania. Sam się kiedyś o tym przekonałem, bo kiedy Anderlecht obserwował tego piłkarza, to akurat kiedyś graliśmy z jego drużyną. Stabæk. Ten mecz kosztował mnie dużo sił i nerwów, <laughs> powiem w skrócie. Z drugiej strony, jeśli chodzi o lewe skrzydło, no to postawiłem na ikonę Olympiakosu Predrag Djordjević. To był piłkarz, który grał bodajże 12 sezonów i chyba przez 9 był kapitanem tej drużyny. Dla mnie, ja tam spędziłem 4 lata i wiem, że gra przez 4 lata w Olympiakosie to też jest pewnego rodzaju odpowiedzialność, bo tam każdy inny wynik niż brak mistrzostwa to jest wielkim skandalem i wielką porażką. Dziole przysłowiowy grał tam przez ponad 10 lat i on przez ten cały okres czasu on był zawsze taki sam. To był też piłkarz, który na samym początku bardzo mi pomagał, jeśli chodzi o aklimatyzację w mieście, w klubie. Osoba, która zawsze służyła radą. Dojrzały, mądry, taki piłkarz z klasą. No i jak się prześledzi jego karierę, to patrząc na jego bramki i asysty, no to fajnie mieć piłkarza, który w każdym sezonie przynosi, nie wiem, 15-18 punktów w klasyfikacji kanadyjskiej. Z nim też jest taka ciekawa, ciekawa historia, bo kiedyś po jakimś dobrym sezonie miał propozycję odejścia do Ligi Włoskiej. Natomiast on też był uwielbiany przez kibiców w Olympiakosu i kibice zaczęli pokazywać troszkę niezadowolenie, że klub może sprzedać czy wypuścić takiego piłkarza. Ówczesny prezes Olympiakosu Kokalis zawołał Predraga do swojego gabinetu Dał mu kontrakt in blanco, podpisany przez siebie i mówi: wpisz na ile lat i ile chcesz zarabiać. Wtedy pamiętam, Dziole mówi, wiesz co, usiadłem, mogłem napisać co chciałem, ale z drugiej strony, jak to będzie wypustka i powiedzą, no wziąłeś tyle pieniędzy, ty jesteś, nie wiem, osobą, która tylko myśli o tej stronie materialnej, a tak naprawdę o klubie nie. Wpisał, oczywiście wpisał takie wartości, chyba że no, poszkodowany nie był, natomiast prezes spojrzał na tym, mówi, wiesz co, przygotowany byłem na więcej. No i tak naprawdę Predrag Djordjević skończył karierę w Olympiakosie i stał się żywą legendą.
To jest jeszcze jeden taki Serb, jeden, który się pewnie znajdzie, z tego co wiem, w tej jedenastce, ale który nie był już tak mocno przywiązany do jednego klubu. I to już jest napastnik.
Tak, to jest Darko Kovačević. To jest piłkarz, który występował i chyba największą formę, czy największe sukcesy odnosił z Realem Sociedad San Sebastian. Później występował jeszcze w Juventusie, w Lazio. Wrócił z powrotem do Realu Sociedad i w wieku chyba 33 lat przyszedł do Olympiakosu. I szczerze, z jego transferem to też wiążą się takie komentarze, że Olympiakos pozwolił sobie wydać pieniądze w zasadzie na piłkarza już, który jest na końcu kariery. A Darko Kovačević w ciągu dwóch sezonów chyba strzelił ze 30 bramek do Olympiakosu i tak naprawdę kibice mówią, mimo tego, że dziadek, to ciągle w formie. Ja akurat też do niego mam duży sentyment, bo to jest piłkarz, z którym ja mieszkałem w pokoju przez ponad 2 lata, więc akurat on też był przez jakiś czas takim moim nauczycielem języka serbskiego.
I nie tylko chyba języka serbskiego nauczył.
No i taką rzecz, o której pewnie nie powinienem się chwalić, natomiast no on też nauczył mnie palić papierosy. To było przed meczem z Realem Madryt, kiedy ja się troszkę denerwowałem, jak będzie wyglądała moja gra naprzeciw Ruda Van Nistelrooya. Natomiast Darko znalazł sposób, by troszkę tej otuchy mi dołożyć. Nie wiem, wydaje mi się, że Darko już chyba od 7 lat nie pali, a ja ciągle czasami sobie podpalam. No i ostatnią
No właśnie, zupełne, zupełne przeciwieństwo podejścia do piłki nożnej chyba, prawda?
tak jest, ostatnią osobą w mojej drużynie, ostatnim piłkarzem i ostatnią pozycją to jest Robert Lewandowski. Wydaje mi się, że dzisiaj najlepszy napastnik, jeśli chodzi o wszystkie rozgrywki. Tym bardziej, że to jest chłopak, który też na początku kariery wcale nie miał łatwo, ale swoim charakterem, swoją mądrością pokazuje młodym piłkarzom, że Polak też może walczyć i to nie tylko z tymi średnimi, ale z tymi najlepszymi.
Ja też pamiętam Roberta, kiedy on wchodził do reprezentacji i dziś pewnie ciężko było by powiedzieć, czy podpisać się pod tym, że wiedziałbym, że zrobi taką karierę. Natomiast po nim było widać, że jest to człowiek konkretny, że on jak coś robi, to on wie, po co to robi. On nie idzie na grzyby, tylko idzie po grzyby. I wydaje mi się, dzisiaj jest no, przykładem dla młodych, dla starych, dla tych, którzy zaczynają, dla tych, którzy kończą, bo tak naprawdę to dzisiaj pewnie żaden kibic nie potrafi sobie wyobrazić reprezentacji bez Lewandowskiego, nie potrafi wyobrazić sobie Bayernu Monachium bez Lewandowskiego. Wydaje mi się, że miliony Polaków, jak wyjeżdżają na wakacje za granicę, to bez względu na to, czy są bogaci, czy są biedni, czy są ładni, czy są brzydcy, zawsze, zawsze mogą pochwalić się jedną rzeczą. Robert Lewandowski.
Tak jest. I te koszulki z nazwiskiem Roberta Lewandowskiego, czy to no częściej w Bayernie jednak niż w reprezentacji Polski, też można spotkać w różnych zakątkach świata. No to mamy jedenastkę, mamy mocną jedenastkę. Dziękuję bardzo za udział w naszym cyklu. Michał Żewłakow i jego drużyna. Dziękuję.
Dziękuję.